Syn trenera.
Marcin, Marcin, pierwsza!
Jest, kurwa! Co?
Uderz!
Tak? Dobra. Co ty masz telefon, matka?
Szybciej!
Ale haku wyciągnął, ja pierdolę. Kurwa, zmiażdżyciel, jestem ziomkiem. Karteczka! Czerwona nie, ale żółta normalnie.
Trzymał go to! Dobrze! Dobrze, Piotrek! Dawaj, dawaj to!
Uderz, uderz! Uderz! Uderz!
On będzie strzelał?
Dobrze, Marcin, tak! Idziesz! Jest!
Kurwa mać!
Za bardzo jest tak nerwowo.
Jacek, wyjdź do tej piłki, a nie! Wejdź, wejdź! Wejdź!
Piernicze.
Dawaj, Jacek, Co on robi?
Kurwa da.
Ekstra!
Kurwa!
Trzymaj go, trzymaj go! Wejdź!
Kurwa, podwójnie poszło.
Tak, brawo,
Darek! Kurwa!
Na drugie.
No! Brawo, Jacek!
Kurwa, na drugim stanie. Haku.
Jest! Ekstra!
Podejdźcie, nie ma komu rzucić!
Podać!
Nie ma komu podać! Oni stanęli, patrzą.
Wejdź!
Ale, ale...
Wejdź! Pogoń, pogoń go, pogoń go! Nie daj, nie daj mu!
Tam, tam.
Bramka.
Jej, o. Ja pierniczę!
Kurwa. Oj, puść. No to się zamknie i to strzeli.
Oho!
I strzeliło.
Ale dał na strzał.
Piękna, no!
Miał jebać to, ale może
Pięknie, Adam!
Dobrze, jedziesz, jedziesz, Paweł!
To jego jest krzyczy, a on mu się wpieprza.
Może trzeba!
Tak normalnie.
Ja pierniczę.
Piątka się skończy już.
Jeszcze będzie chciał do siebie podać. Kuba! Kuba! Lutuj, Kuba!
Nie, Puszczyk mówił, że w siatę zaczyna.
Jest, to jest wszystko własnoczęściowy, to jest składak. Potrzebnie wyszedł, bo wyszedł dwa kroki, zrobił do przodu i już było za późno, nie?
Jeszcze, jeszcze trochę mu wiatr Putkiewicz podpalał sędziów.
Dawno tam sam miał wyjebać.
Tak.
Aj,
O, to teraz...
Piękna piła!
Aj, elegancko, kurwa, ale nie było nikogo.
Nie!
trzynaście minut.
Odegraj, Piotrek! Brawo!
Kurwa, haku.
Ładuj, Marcin, ładuj!
Zeszą? No się myję często.
Nie do tyłu!
No on schorował. Nie, bo jak on to mi powiedział, że on się mył mydłem w kostce, a ja mydłem w płynie.
Nie, kurwa, piąteczka. Taka nie wejdzie na bramkę.
Czarni z drugiej strony.
Jebaj.
Nie, nie wierzę, po prostu nie wierzę.
Drugi raz, nie?
Ale ostatnio też przecież strzelił po...
Aj, to już chuj.
Jak był wyjazd do Niezdrowic, to malowałam kuchnię.
Też nie zrobicie.
To jest kaliber sto cztery.
No, a nawet dwieście cztery, kurwa. Taki nie produkują już, kurwa.
Armaty.
No.
O to chodzi, jak mówisz?
Będzie tam Polak, panie, o, już łokciami koło małego.
Będę jeszcze bramkę gotów strzelić.
Dajcie Benemu, niech strzela.
Brawo Piotrek, brawo Piotrek, jeszcze go tam!
Dajcie Benemu! Kurwa, Krzysiu tam nie skaczą jak na P S-ie za każdym razem, kurwa.
Nie. To jednak mógł Benny.
Hmm? Aj, aj, aj. Kurwa, za dużo weszli, wygrywamy tyle, nie wiem. Po co tyle tam weszło tych?
Co?
To jest siatka?
Chyba kosza muszę.
No. Mi się już pierdoli. To.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie no, w sumie.
Przecież nie z węgla.
Nic nie było, mówię.
<laughs> Chciałem coś powiedzieć, ale zobaczyłem, że jeszcze aparat w tym, to nie będę gadał nic.
Uszyk, ale wchodź to na
To na święta
Ale się wjebał, ja pierdolę.
O, jest, panie sędzio, czerwona kartka.
Oj, chyba mi grał na bramkę.
Bez gadania. Andrzej.